Czy to się opłaca? Czy to wszystko się opłaca? Te inwestycje w panele, w magazyny, w modernizację. Jaki to ma sens? Ale z drugiej strony, cogito ergo sum, jakby to powiedział Kartezjusz. Myślę, więc jestem. Zatem zapraszam, zobaczycie, jak minął rok pracy pompy i czy taka wydajność fotowoltaiki jest zadowalająca. Witam wszystkich bardzo serdecznie po takiej dość dłuższej przerwie. Jak to się mówi, life is brutal, a ja tak szczerze mówiąc, już tak żartobliwie mogę powiedzieć, że spotkałem się z sytuacją, tak jak w tym filmie, suma wszystkich strachów, siła złego na jednego, no i niestety jak to w życiu, jest lepiej, jest gorzej, no ale trzeba sobie jakoś radzić. No myślę, że teraz powoli wrócę do działania i będę Wam dalej pokazywał różne ciekawe rzeczy. W tym odcinku chciałem Wam pokazać zestawienie statystyki za ubiegły rok, jak u mnie pracowała fotowoltaika, jak sprawdziła się pompa ciepła i porównamy to w stosunku do poprzednich lat. Jak tutaj widzicie, mamy panel z grafany, w którym sobie wszystkie dane analizuję i mogę Wam tutaj jasno, klarownie pokazać, jak pracuje pompa. I tutaj następnie chcę zaznaczyć, że dane, które zobaczycie tutaj, pochodzą tylko z zakresów, które są dla mnie uzasadnione ekonomicznie. To znaczy, gdy temperatura jest poniżej zera lub też wilgotność jest taka, iż ilość defrostów na dobę przekracza mi 8 czy 10 sztuk i pompa musi piłować na siłę, to jest jej przykładowo górna granica możliwości, to szkoda mi jest sprzętu. Wyłączam wtedy pompę, palę w kotle, dlatego te newralgiczne okresy, najzimniejsze, duże wiatry, duża wilgotność, bardzo duża ilość defrostów. Wykluczam to, tu macie tylko okresy przejściowe, lato, grzanie CWU i tak do zera, powiedzmy od zera w górę grzanie pompą ciepła. Były okresy, które grzałem niżej, czyli poniżej zera, ale to po prostu szkoda sprzętu. Za mało pompa mam, żeby się bawić w takie eksperymenty. No i tutaj widzicie dashboard, on jest przeznaczony do pompy ciepła. Wszelkie temperatury, pobory, uzyski, parametry wymienników, cieczy, wody. Wszystko jest tutaj i pokażę Wam zestawienie z poprzednich lat. Tutaj akurat są wykresy, jak przebiegają cykle, jak się kształtują temperatury. Tu jest tak, akurat widać defrost był. To wszędzie to jest synchronizowane wszystko, także jak ktoś tam używa grafany, to wie, o co chodzi. I patrząc tutaj widzicie pobór, jaki średni się kształtuje. Ta biała linia To jest COP. Widzicie, z upływem czasu wymieni się zasilania i COP powoli, powoli leci do dołu. Więc no, siłą rzeczy ta wydajność spada. Zresztą to nie muszę tłumaczyć, wiecie o co chodzi. Ale patrząc teraz, aktualnie pobór jest na pompie 2,6 kW, generacja energii 7,45. Mamy wartość COP 2,86 i druga wartość, widzicie, jest COP Watt. COP Watt jest to wartość skorygowana o pracę pompek, czyli ja poszedłem krok dalej, zrobiłem jeszcze sobie taką statystykę, która uwzględnia pobór pompek, bo no, nie ukrywajmy, pobór jakiś jest zawsze i ja chcę wiedzieć faktyczną skuteczność całego systemu grzewczego, jaki mam COP, ile energii zużyję i energii mi ta pompa odda, bo niektórzy liczą tylko zużycie pompy i ile pompa oddała. Ja jeszcze do tego doliczam sobie peryferia, które są potrzebne do pracy tej pompy. No, pewnie niektórzy mają podłączone zasilanie pompy pod licznik wspólny. Ja akurat mam zasilanie do pompy oddzielne, w razie jakby przy defroście zabrakło prądu, żeby nic nie zamarzło. Więc pompy obiegowe praktycznie się nie zatrzymają, bo one są zasilane z, powiedzmy, z UPS-a jakiegoś albo z falownika z off-gridu. I patrząc niżej, parametry pracy, ile minut, przepływy itp. Itd. <clears throat> No i tak dzisiaj ile nam już pompa wzięła 30 kW, no nie mało, nie mało powiem. Generacja 91 to jest to też nie za wiele, ale mamy temperatury niskie, bliskie zeru, więc to wszystko no niestety dostaje po tyłku i nie ma takich uzysków, jak mamy to przy temperaturach powyżej 5 stopni. Mieliśmy dzisiaj 3 defrosty, ja miałem 3 defrosty, 8 włączeń i wyłączeń, czyli 8 startów w sumie. Co więcej, statystyki za ten rok, jak widzicie, 32 kW zużyte, 92 wyprodukowane, 2,63 mamy dzienny SCOP, ale 2,42 już mamy SCOP DEF, czyli uwzględnione są defrosty. Jak wiecie, wspominałem Wam kiedyś o takim urządzeniu, które sobie stworzyłem do zabezpieczenia i przyspieszenia defrostów. Są to grzałki, które dogrzewają czynnik, załączają się przy defrostach. Przyspiesza to defrost, ogranicza wychładzanie instalacji w domu. Jest ten komfort, że tam nic w grzejnikach nie widać, nie psztyka, że ciecz się wychładza. No i jest dużo na plus. Przeliczając ilość energii zużytej przez grzałki do ilości energii, która byłaby zużyta, żeby pompa nadrobiła to ciepło bez tego mojego dogrzewacza, no to jest bardzo porównywalne, więc ja wybrałem taki komfort, że wolę mieć te grzałki, bo raz, nie wychładzam instalacji, dwa, Zabezpieczony mam wymiennik, mam płytowy wymiennik, więc w razie W jest też zabezpieczony. A 3 przyspiesza mi to cały defrost. Grzeję bezpośrednio na grzejniki, gdyż pompa jest za mała, żeby jeszcze grzać bufory, bo bufor to też są jakieś straty. Jak mam instalację rozgrzaną, to wszystko sobie hula na samych grzejnikach. No i porównując do poprzedniego roku, widzicie, tu mamy 3 defrosty, mamy dopiero 2 stycznia, pompę uruchomiłem, bo coś jakieś temperatury na plusie. Tak jak wspomniałem, pompy nie używam, kiedy są temperatury takie newralgiczne albo warunki, że pompa dostaje zbytnio po tyłku. Jestem teraz na granicy, więc ona jeszcze pracuje. Ale w poprzednim roku, 2025, mieliśmy 126 defrostów, 914 razy pompa się włączyła, a 2477 godzin przepracowała. To za 2025 rok. Z czego zużyła 3230 kWh, a 13200 wyprodukowała. SCOP średni 4,08, z defrostami 3,93. 2024 mamy podobne zużycie, to minimalnie większe, ale większa generacja, SCOP bardzo podobny, SCOP pomniejszony o defrosty również, ale mieliśmy więcej załączeń i mniej godzin przepracowanych. Wynika to z tego, że tutaj instalacje bardziej dopracowałem, powiększone zostały troszeczkę grzejniki, wydłużyłem okresy pracy, więc przekłada się to na to, że mniej razy pompa startuje, ale pracuje w dłuższych odstępach czasowych. Te odstępy przy sprzyjających warunkach bez defrostów sięgają nawet tygodnia. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Pompa sobie leci tam na 800 W, na 1000 W, na 700, tak sobie moduluje i leci sobie cały czas, dopóki jej nie wyłączę, albo dopóki sama się nie wyłączy, gdy osiągnie parametr. Ale gdy jest ustawiona na odpowiednią temperaturę, ona sobie trzyma ten parametr i sobie tak pyka. No i słuchajcie, dla porównania jeszcze Wam pokażę, dlaczego tak pompa mi dużo pobiera. No, w chwili obecnej temperatura na zewnątrz już jest poniżej zera. Ten czujnik i tak przekłamuje, bo patrzę tutaj na termometr, jest minus 0,5, więc no, warunki niekorzystne. Pobór 2600, generacja 7,5 kW, COP 2,84, przepływ 977 litrów, zasilanie na dom 43 stopnie, powrót z domu 36, gaz mamy 54 stopnie i ciecz wraca w temperaturze około 400 stopni. No, wysoko grzeje, ale no i muszę dogrzeć dom. Na razie w pokoju jest 23 stopnie, także w pokojach jest temperatura już uzyskana, jest 23 stopnie, fajnie jest nagrzane. Pompa jest ustawiona na minimalny parametr, ale widziała chłodno i na zewnątrz jest już zimno, dlatego trzyma jeszcze tą moc. No to tak tylko z ciekawostek.
Z fotowoltaiki, jak tutaj można zauważyć, mamy miesięczne pobory. Tu mamy styczeń już. Tu mam miesięczne pobory, czyli największe pobory miałem w sierpniu 400 przy generacji 455. Jak możecie zobaczyć, te moje panele na tym stojaku wygenerowały no, dość fajną ilość kilowatów, które mogę sobie później zużyć. Dodatkowo nadmienię Wam, że ten regulator LiTime, który posiadam, on również nie pozostawał w tyle. Miał podłączone trzy panele o wielkości 1200-1300 W w sumie, tylko on jest skierowany w kierunku południowo-wschodnim, bardziej południowym, ale dość pionowo, także że on w zimie i w takich miesiącach, gdzie dzień jest krótszy, on też tej energii produkuje więcej. W lecie nie potrzebuje tyle energii, bo pozostałe panele bardziej są płasko i generują tyle, że mi wystarcza, ale on tak doładowuje i naprawdę się sprawdza. Jak do tej pory to fajnie generuje. Oczywiście trzeba pilnować napięcia, żeby nie było za wysokie na wejściu z paneli. Ja mam chyba około 100 V, 120. Tutaj na Home Assistancie mam podgląd wszystkich parametrów. Widzicie teraz 800 W generuje ten regulator, a słonko jest takie, a coś lekko się przez chmury przebija, ale powiem, że czasami jak słońce wyjdzie, to potrafi strzelić wysokiego pika powyżej 1000, naprawdę grubo. 1200-1300 W dla niego to nie jest problem, no ale chodzi mi o napięcia. Tutaj widzicie napięcia na wejściu mam około 100 V, jak słońce tak wyjdzie za chmurę, ale moja taka uwaga, na tym regulatorze nie wolno przekroczyć 150 V, nawet 140 pod żadnym pozorem. Te kondensatory, one nie są jakieś tytanowe, żeby to wytrzymało. 100 V dla takiego regulatora według mnie to jest najbardziej optymalne napięcie. 150 V, tak jak podaje producent, to już by była wartość krytyczna. Mi się wydaje 100-120 V ja bym nie przekraczał. Dlatego zastosowałem tutaj trzy panele. Panele są tutaj niskonapięciowe, wysokoprądowe, z tego względu, że prąd ten regulator przyjmie większy, ale napięcie może go po prostu uśmiercić. I trzy panele tam po 35 V jak najbardziej się sprawdziły. Jak widzicie sobie, pięknie to pracuje. Fotowoltaiki on-grid na gruncie, którą posiadam, powiem Wam, jakie były jeszcze uzyski. W tym roku, który minął, ilość produkcji, czyli taki współczynnik produkcji do wielkości paneli wyniósł mi 1126 kW z kilowatopika, ale trzeba uwzględnić, iż moje panele są przewymiarowane i nie całą energię falownik potrafi odebrać. Z tego względu, że ma instalację na otwartym terenie i ona tak dość dobrze sobie radzi, ale falownik mam o 20% mniejszy niż instalacja, może tak, paneli mam 120% wielkości falownika. I tak liczyłem średnio, że 200-300, na pewno 200-300 kWh straciłem na samym ucinaniu, bo jakby liczyć jakieś 30 dni nawet, przy stracie 5 do 8 kWh, no to liczę tylko 5 razy 30 to jest 150, 200 kWh, no to gdybym całą energię z tych paneli odebrał, no to ten współczynnik podniósłby się do góry i wynosiłby wtedy 1145, 1147 kWh z kilowatopika. Ja uznaję to za bardzo dobry wynik, gdyż panele, mimo że mają kilka lat, dają sobie radę i jeszcze fajnie produkują. No fakt, są przewymiarowane, no to mam ten zapas taki, że nie odczuwam tego, że panele mogą ulegać degradacji. No ale mimo wszystko takie były kiedyś czasy, taki falownik wziąłem i postanowiłem przewymiarować panele tyle, ile miałem możliwość. Znaczy ile producent dozwolił, żeby tam nie przekroczyć, nie przegiąć. No i tak to pracuje. W każdym razie tyle w stosunku do on-grid. No oczywiście tutaj najważniejsza jest autokonsumpcja, żeby tą energię, która ze słońca jest czerpana, żeby jak najlepiej wykorzystać na bieżąco. To czy na starych, czy na nowych zasadach jest najlepszym sposobem, żeby ta autokonsumpcja była zwiększona, wtedy mamy największe oszczędności. No to lecimy dalej. To słuchajcie, teraz kilka słów o Eco PV, które posiadam. Służy ono u mnie do stabilizowania napięcia w sieci. Powiem Wam, że w różnych godzinach się załącza. Nawet zdarzyło się, że załączało się chwilowo, jakieś tam piki były w nocy. Bardzo dużo stabilizacji, która wpływa na stabilność pracy falownika. Falownik się nie wyłącza, nie restartuje. Oszczędzam dużo czasu na restartach, bo zanim falownik się uruchomi, zanim wstanie i osiągnie moc maksymalną, to jest naprawdę duża, duża oszczędność. A policzyć to, że jak jest duża asymetria w sieci, to falownik może się zrestartować w każdej chwili, kiedy obciążymy jedną fazę, bo dwie następne zostaną podbite, albo jak obciążymy dwie, to ta jedna już tak wystrzeli w kosmos, że szok. I w tym momencie EcoOZE już wchodzi do akcji, wyrównuje nam to napięcie, przekazuje je na grzałki. Grzana jest woda w bojlerze czy w buforze. Mam dwa zestawy grzałek, więc sobie przełączam zależnie od sezonu grzewczego. No i ogólnie na plus, no weźmy przypadek, że słońce nam świeci, jest produkcja z fotowoltaiki, włączymy na dwóch fazach jakieś obciążenie i trzecia faza pójdzie nam do góry. Normalnie falownik by się wyłączył i się restartował, albo się nawet nie włączył, bo na jednej fazie byłaby taka wartość napięcia, że nie pozwoliłaby wystartować falownikowi. Tutaj EcoOZE nam to zdejmie, napięcie utrzyma falownik, nawet jak się zrestartuje, to szybko uruchomi się ponownie, ale założenie jest takie, że to urządzenie jest tak ustawione, żeby nie dopuścić do restartu falownika.
I teraz reasumując, urządzenie EcoOZE pobrało w ciągu roku ponad 750 kWh energii po to, żeby wystabilizować napięcie w sieci i nie dopuścić do restartu falownika. Dodatkowo można policzyć, że około te 200 kW zostało utracone, 200 czy może więcej, przez to, że fotowoltaika jest przewymiarowana, więc dochodzimy tutaj do ilości około 1 MW energii, która zostałaby wyprodukowana, czy została wyprodukowana, której nie widziałem. Nie jest to wcale mało, ponad 700 kW energii, która mogła być wykorzystana na przykład na pompę ciepła, na grzanie. To jest bardzo duża ilość. No ale jakby nie EcoOZE, to straciłbym jeszcze więcej, bo gdyby całymi dniami fotowoltaika nie pracowała, przy tym jak słońce świeciło, czy wyłączał się falownik nawet jak słońce za chmur wyjdzie, straciłbym dużo więcej. Więc w tym przypadku EcoOZE się sprawdza jak najbardziej. Możecie poczytać, jak ktoś jest zainteresowany. EcoOZE przydaje się również jako urządzenie do pełnej autokonsumpcji. Przekierowuje energię, wykorzystujecie tą energię w ten sposób, żeby Wam się fotowoltaika nie wyłączała. Więc jest szereg funkcji, które można sobie zastosować. Dodatkowo współpracuję z aplikacją Lava, która daje zdalny dostęp do urządzenia i możliwość konfiguracji zdalnie. Ja oczywiście, jak zauważyliście, posiadam integrację z Home Assistantem, z Domoticzem i steruję sobie z tego poziomu. Teraz sens ekonomiczny, czy to się opłaca? Powiem Wam tak, pompa ciepła, tak jak widzieliście, ile generuje energii, ile pobiera. Sami możecie sobie odpowiedzieć, czy to dużo, czy to mało. Należy wziąć uwagę, że to są u mnie okresy bez tych najzimniejszych, bardzo ciężkich okresów dla pompy, ze względów ekonomicznych. Jak jest aż tak zimno, czy bardzo dużo defrostów, palę w kotle. Widzieliście, jakie są pobory, jakie są uzyski. Odpowiedź może nasunąć się sama. Ja jestem zadowolony, budynek około 200 m2 na grzejnikach, ta pompa daje radę. Co do off-gridu, wiecie, to każdy chciałby mieć jak najwięcej za jak najmniej, ale no, ja stawiam tutaj w większej mierze na autokonsumpcję i mały off-grid, mały magazyn energii, żeby tylko coś tam wyrównać po godzinach. Więc jak ktoś liczy na duży off-grid, musi się liczyć z większymi kosztami na magazyn energii. Jak ma takie pobory, takie potrzeby, jak najbardziej może inwestować. Instalacja on-grid, myślę, że przez ten czas ona już się spłaciła, zwróciła się to, co zainwestowałem w instalację.
I no to co mogę powiedzieć? Widzieliście, no uzyski roczne są, no trochę strat jest ze względu na przewymiarowanie i na te napięcia w sieci EKOZE robi co może. No ale to po prostu ta energia zamiast oddana być do sieci, to musi być na siłę konsumowana. No coś za coś. Co nas czeka w tym roku u mnie na kanale? No pomysłów mam dużo, mam trochę do zrobienia, ale tak jak powiedziałem, jak znowu nie wystąpi jakaś siła złego na jednego, to będę na bieżąco Wam starał się to wszystko pokazywać. Kilka testów jeszcze przede mną. Zobaczymy, co ten rok przyniesie. Oby był lepszy niż ten, co minął. Ale ja Wam życzę w tym roku wszystkiego dobrego mimo wszystko. Obserwujcie kanał. Tutaj nic złego chyba się nie stanie, jak ktoś tam będzie obserwował. A może czasem komuś coś się przydać. Bądźcie na bieżąco. Ja to krótkie podsumowanie, które zrobiłem, to zrobiłem dla Was tak, a żeby nie było, że się nie odzywam. I najlepszego. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.